W sobotę w Galerii Sztuki Dworek Karwacjanów i Gładyszów odbył się wykład pod tytułem Walka o granice i utrwalenie niepodległości w II Rzeczypospolitej w świetle wybranych tytułów prasowych. Wykład zrealizowany został w ramach obchodów stulecia odzyskania niepodległości. Prelegentem był dr Piotr Duda. Mimo że czas wakacyjny i pandemia COVID-19, nie zabrakło publiczności, a ci, którzy nie mogli przybyć osobiście lub bali się o własne zdrowie, uczestniczyli w wydarzeniu dzięki transmisji internetowej.
Fundacja Służba Niepodległej organizuje dzisiaj w ramach odzyskania stulecia przez Polskę Niepodległości, obchodów stulecia odzyskania przez Polskę Niepodległości, wykład historyczny poświęcony wojnie polsko-bolszewickiej. Jest to część projektu Polacy w Służbie Niepodległej Wojna Polsko-Bolszewicka 1919-1920. Wydarzenie powstało dzięki dofinansowaniu ze środków programu wieloletniego Niepodległa. Całe wydarzenie jest objęte honorowym patronatem pana wiceprezesa Rady Ministrów profesora Piotra Glińskiego. Organizujemy wydarzenie we współpracy z Fundacją Misji Obywatelskiej. Dzisiejszy wykład poświęcony będzie artykułom prasowym i jakby tego, jak Polska, jak Druga Rzeczpospolita powstawała i ona została później utrwalona w świetle wybranych tytułów prasowych. Prelekcję wygłosi pan doktor Piotr Duda, który jest historykiem, doktorem nauk humanistycznych. Zachęcamy również do wzięcia udziału w konkursie. Więcej informacji jest na naszej stronie internetowej służyliniepodleglej.pl. Konkurs adresowany jest do uczniów szkół ponadgimnazjalnych, kategoria wiekowa 18-26 lat. Konkurs składa się z dwóch części, konkurs artystyczny oraz konkurs literacki, czyli przygotowanie plakatu, posteru, grafiki komputerowej lub eseju. Termin nadsyłania prac mija już niebawem, bowiem 1 sierpnia. Pula nagród jest bardzo atrakcyjna, jest to aż 6000 zł. Także zachęcamy wszystkich, którzy chcą i leży im na sercu Polska, do wzięcia udziału w konkursie. Gala finałowa odbędzie się w Warszawie. Zachęcamy do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Jesteśmy dostępni na Facebooku. Fundacja Służba Niepodległej, Klub Służby Niepodległej w Rzeszowie, Fundacja Misji Obywatelskiej.
Tematem dzisiejszej prelekcji była wizja kształtowania się granic II Rzeczypospolitej w świetle wybranych tytułów prasowych. Znakomita okazja, żeby przypomnieć wszystkie kwestie związane z kształtowaniem się granic odrodzonego państwa polskiego. Musimy pamiętać o tym, że dzisiaj, w dniu 25 lipca, praktycznie wiąże się to z setną rocznicą powołania do życia rządu Wincentego Witosa, rządu Obrony Narodowej. Również 30 lipca tenże premier rządu Wincenty Witos ogłosił swoją odezwę do braci Włościan, która pociągnęła polski lud w obronie polskiej niepodległości w związku z inwazją sowiecką.